Katarzyna Kramer, szóste liceum ogólnokształcące, jestem absolwentką, tegoroczną maturzystką. Zaśpiewam piosenkę Whitney Houston, I Wanna Dance With Somebody.
Ooh, yeah. Woo! Oh, yeah. Yeah. I want to dance. Clock strikes upon the hour and the sun begins to fade. Still enough time to figure out how to chase my blues away. I've done alright up till now. It's the right of day that shows me how. And when the night falls, my loneliness calls. Oh, wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Oh, wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, wanna dance with somebody. With somebody who loves me. I've been in love and lost my senses, spinning through the town. Sooner or later the fever ends and I wind up feeling down. I need a man who'll take a chance on a love that burns out enough to last. And when the night falls, my loneliness calls. Oh, wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Oh, wanna dance with somebody. I wanna feel the heat. Yeah, wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Somebody who loves me. To hold me in his arms. I Need a man who'll take a chance on the love that burns up enough to last. And when the night falls, my loneliness calls. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me.
Dziękuję bardzo.
Powiem szczerze, że na początku nie byłem przekonany co do twojego występu. Nie wiem, jakoś odczuwałem, stresowałaś się, tak?
Znaczy tak troszkę.
Ale z każdą minutą podobało mi się bardziej, potem refren już było super. Nie wiem, może poproszę cię coś, zaśpiewaj coś jeszcze nam.
Mogę jeszcze zaśpiewać Sway, tylko nie wiem, czy do końca będę pamiętała.
Tak, bez podkładu, tak, chwileczkę.
Start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower's bending.
Tak, dzięki wielkie, dzięki wielkie. Rozwiałaś moje wątpliwości, a jestem na tak.
Dziękuję bardzo.
I powiem ci, że jak zobaczyłam ciebie, to pomyślałam sobie kolejny wokal. <laughs> Ale bardzo mi się podobało. Ja miałam wrażenie, że też tak swobodnie weszłaś, zaśpiewałaś, zrobiłaś swoje, dziękuję. Jestem na tak.
Dziękuję.
Znów początki trochę gorsze, co z każdą minutą coraz lepiej, jak Tomek zauważył, bardzo dobry angielski i trzeba docenić, że tuż przed maturą przyszła, za chwilę matura. <laughs> Jestem oczywiście na tak.
Dziękuję.
Żeby tak nie było zupełnie słodko. <laughs> Troszeczkę było monotonnie, to znaczy długi jest ten numer i już tak później wiedziałam, co będzie dalej, tak?
Tak, tak. Tak go skróciłam jeszcze.
Nie zaskoczyłaś mnie niczym. Ale faktycznie tutaj popieram Sylwię, jest w tobie ten luz. Ja nie odczułam zupełnie żadnego stresu u ciebie. Widać, że ty swobodnie bawisz się tym, przyszłaś, zaśpiewałaś też bardzo optymistyczny numer i fajnie. Więc ja jestem na tak, dałabym ci szansę. Zapraszam po odbiór biletu do półfinału.
Dziękuję bardzo.
Jak poszedł występ?
No myślę, że dobrze. Liczyłam na to, co zrobiłam na scenie i jestem zadowolona sama z siebie.
Jaka reakcja jury była?
No myślę, że dobra, było 4 razy tak, podobało się. Tam raz musiałam jeszcze dośpiewać jakąś inną piosenkę, ale przekonałam czwartego jurora, więc jest dobrze.
A masz już jakieś plany na finał, gdybyś przeszła?
No mam jakieś plany, ale to zobaczymy, nie chcę zapeszać jeszcze.